24 pytania. Rozmowa poranka.
Nasze studio odwiedził Krzysztof Tuduj, poseł Konfederacji. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Zaczynamy od Donalda Trumpa i jego zapowiedzi przekształcenia strefy Gazy w amerykański kurort. Też tak pan to postrzega, że to jest próba jakiejś inkorporacji strefy Gazy przez Stany Zjednoczone, czy próba rozwiązania konfliktu na Bliskim Wschodzie? Jak pan na to patrzy?
Ja myślę, że tutaj zdecydowanie prezydent Ameryki przeszarżował z takimi deklaracjami. Może to ma być jakaś forma nacisku albo tutaj sprowokowanie do rozmów, ale no, trzeba powiedzieć sobie jasno, w tym rejonie, na Bliskim Wschodzie, ani zamachy terrorystyczne, ani porwania, ani egzekucje, ani jakakolwiek przemoc, ani żadne wysiedlenia nie są sposobem na to, żeby zapanował pokój w tym miejscu. Mamy tam tygiel narodowościowy, tygiel religijny, niestety nierozwiązywalny od wielu, wielu dekad. Cały czas napięcie w tym rejonie jest bardzo wielkie. Nie pomaga taka deklaracja Trumpa. Myślę, że cywilizacyjne chrześcijańskie zasady szanowania drugiego człowieka to jest klucz, bez względu na religię również, to jest klucz do pokoju tam.
Poza tym, no tak, no tym bardziej, że właśnie przymusowe wysiedlenie miliona Palestyńczyków, tak już niezależnie od wszystkich okoliczności, no wcale nie wyrównuje krzywd, tylko prowadzi do jeszcze większego poczucia krzywdy właśnie i do narastającej fali przemocy, więc zdziwię się, że takie rozwiązanie amerykańska administracja znalazła. Chyba że to chodzi o biznes, a nie o politykę.
Nie wiem, kto Donaldowi Trumpowi podszepnął taki pomysł. No, często Izrael ze Stanami Zjednoczonymi gra do jednej bramki. To lobby jest silne w Stanach Zjednoczonych. No nie, myślę, że trzeba krytycznie to ocenić, zakładając, że oczekujemy pokoju, oczekujemy, żeby przestała się lać krew i żeby to był teren, gdzie ta nienawiść nie kiełkuje, a taka krzywda wyrządzona znowu milionowi osób, no będzie generowała znowu chęć zemsty, odwetu. Także absolutnie przeszarżował.
I narastającego takiego poczucia frustracji. No już nie mówmy w ogóle o przedmiotowym traktowaniu tych ludzi, no bo oni ani nie wybierali premiera Izraela, ani nie wybierali prezydenta Stanów Zjednoczonych, a to oni mają decydować o ich losie. Ale Donald Trump był też pytany przez naszego korespondenta, przez Marka Wałkuskiego, o kwestię no, pokoju na Ukrainie i tutaj Donald Trump powiedział, że są prowadzone cały czas rozmowy z Rosją i że przygotujemy coś, co jak rozumiem przekroczy wszelkie nasze oczekiwania. Mało konkretów, ale ewidentnie jakieś rozmowy są prowadzone na linii Waszyngton-Moskwa. To dobrze?
Znaczy dziwiłbym się, gdyby nie było jakiegokolwiek kontaktu.
No za Bidena nie było, tak? Te relacje były zamrożone, przynajmniej te oficjalne.
No przynajmniej te oficjalne, także raczej pustka nie istnieje informacyjna, raczej tam wymiana informacji następuje. No tutaj mamy do czynienia z przyznaniem się do jakichś rozmów, ale no powiedzmy sobie szczerze, no takie bilateralne rozmowy, nawet niekonkretne, to raczej jest sygnał, że Trump się za sprawę wziął, niż jakiekolwiek rokowanie dla Ukrainy.
Jak to się skończy?
Tak przynajmniej to widzę na ten moment.
No i tu chyba znowu mamy ten sam problem, to znaczy, że dwa państwa, tak? To znaczy Stany Zjednoczone i Rosja mają decydować o losach milionów osób w środkowej Europie. No bo to nie jest tylko kwestia Ukrainy, ale także bezpieczeństwa całego tego naszego regionu.
Myślę, że tak się nie skończy, że to będzie bilateralny układ. Znaczy nie ma prawa się tak skończyć. No tutaj musi...
Czyli, że zostaną włączone inne podmioty do tych rozmów?
No tak myślę. Myślę, że z historii już tego typu przykłady raczej nie wrócą we współczesnych czasach, że mocarstwa decydują, kilka mocarstw decyduje o losach całego świata.
No właśnie nie wiem, czy w strefie Gazy właśnie tego nie obserwujemy. Tak? No może Izrael nie jest mocarstwem, chociaż pod jakimś kątem, chociażby atomowym, to pewnie to można byłoby tak nazwać, ale właśnie nad głowami Palestyńczyków dwóch przywódców mówi, co się z nimi stanie.
No, tutaj strefę gazu już omówiliśmy.
Tak.
Myślę, że to jednak nie przejdzie do realizacji. No jeżeli chodzi o Ukrainę, no ja powtarzam, że ja osobiście ze smutkiem powtarzam, no nie widzę w tym momencie scenariusza, w którym no, Rosja chce się zatrzymać w tej agresji. Ta sytuacja jest bardzo trudna dla Ukraińców, to jest na pewno niewątpliwy dramat dla państwa ukraińskiego, dla Ukraińców. No ale tutaj na razie są nie do pogodzenia interesy i na pewno ktoś musi ustąpić. Pytanie kto i w jakim zakresie.
To wracamy do siebie tutaj, na ten jeden z najbardziej okrągłych państw świata według wszystkich rankingów, czyli Polska, trzecie najbardziej okrągłe państwo świata.
Najwspanialsze.
A to numer jeden oczywiście. A teraz na poważnie, panie pośle, nie ma pan takiego poczucia, że ta kampania prezydencka, pomimo tego, że ona już formalnie wystartowała, już prawie zaraz miesiąc będzie tej formalnej kampanii prezydenckiej, że ona jest taka jałowa. No miało być o bezpieczeństwie, a tak każdy porusza się w swoich blokach tematycznych, w swoich bańkach, kandydaci przemawiają do już przekonanych i tak każdy boi się trochę zaryzykować i wyjść poza strefę komfortu.
No, chyba troszkę tak jest, jak pan redaktor mówi. Tylko to chyba jest jeszcze ten etap po prostu kampanii, że tutaj wysiłek idzie na mobilizację własnej bazy, wysiłek idzie na rejestrację. No tutaj trzeba wspomnieć, nie mogę nie wspomnieć, że nasz kandydat Sławomir Mentzen ćwierć miliona podpisów złożył w ramach tutaj pomocy sztabowej i mamy już formalnie zarejestrowanego, także Konfederacja pierwsza.
Że wy już... Oczywiście, proszę.
Ale tak, jest coś takiego, że ci kandydaci się omijają. <laughs> To jest...
Tak, tak, to pan też świetnie mówił. Oni się ze sobą nie konfrontują.
Oni się absolutnie omijają, tylko wydaje mi się, że to jest takie, no w cudzysłowie językiem takim militarnym, że to jest takie szykowanie pola bitwy. To znaczy, no zobaczmy ostatecznie, kto tam na tej...
Ach, bo pan ma rzeczywiście, pan ma historię, biografię ma wojskową.
No, zainteresowania, bo biografię to trochę się doszkalałem, ale nie, no bo obraz jest właściwy tutaj.
Okej.
No jest to konfrontacja, także pole bitwy dopiero tutaj będzie zajęte przez wszystkich tych kandydatów, którzy się nie tylko mają ambicje, ale się skutecznie zarejestrują. I wtedy się wyklaruje sytuacja. No myślę, że się nie da przeprowadzić kampanii wyborczej bez odnoszenia do kontrkandydatów i myślę, że po tej fazie, jak ci kandydaci jakby okopią się na swoich elektoratach i mają świadomość, że będą musieli zrobić coś więcej, żeby...
To wyjdą z okopów i zaczną atakować przeciwnika.
Tak, <laughs> no to już pan redaktor pociągnął.
Okej, dobrze, rozumiem. Tutaj też chciałem pana zachęcić, bo w dzisiejszej polityce Rafał Kalukin pisze o właśnie no dużej liczbie kandydatów szeroko rozumianych prawicowych. Sławomir mentzen, Krzysztof Stanowski, Marek Jakubiak, Grzegorz Braun. Prawicowi kandydaci już liczbowo zdominowali prezydencką stawkę, a nie można wykluczyć, że zgłoszą się kolejni. To ja zadaję panu to pytanie za Rafałem Kalukinem. Co to oznacza dla politycznej sceny, szczególnie tej prawicowej?
Pokusiłbym się o takie stwierdzenie, no być może jeszcze ono nie będzie takie w pełni uzasadnione, ale taką mam intuicję, że trochę się ta scena polska troszkę w prawo przesuwa.
To tak.
I tutaj no, ten język też Trzaskowskiego, <laughs> jaki używa w kampanii, mnogość kandydatów prawicowych i co ciekawe w tych pierwszych sondażach, no to nie jest 0,0% poparcia, tylko tam już mamy 1, 2, 1, 2, 3, 4, w zależności od sondażu.
I
Mówię o tych właśnie kandydatach najmniej rokujących, tak, tych trzecich.
tych trzecich, tak.
Co to oznacza? No to myślę, że ogólnie trend jest właściwy i takie myślenie propaństwowe jest bardziej propaństwowe niż jakieś internacjonalistyczne staje się faktem i to dobrze.
Mhm.
No na pewno też oznacza, że kto ma swoje ambicje, no to chce się spróbować. Ale ja bym poczekał.
Ale nie ma tej takiej obawy właśnie, że jak jest tort prawicowy i każdy chce, ten tort się nie rozrasta najprawdopodobniej, a jeśli tak, to trochę tylko. Każdy chce mieć jak największy kawałek tego tortu, a coraz więcej chętnych przy stole, żeby się najeść.
To znaczy tak, po pierwsze poczekajmy na to, kto się zarejestruje, bo to jest taki moment weryfikujący.
Okej. Ale to pan myśli, że któremuś z tych prawicowych kandydatów, przepraszam, że ich tak kwalifikuję, klasyfikuję, ale że może się nie udać?
No bo Braun chyba zbierze, tak? Stanowski nie wiem, nie mam pojęcia.
No, Stanowski nigdy nie zbierał, więc zobaczymy. Znaczy nie jest tak, że ja tutaj stawiam jakiś krzyżyk, ale wolałbym, <laughs> to oczywiście, ale wolałbym operować na faktach, a na razie mamy do czynienia z ambicjami, a zobaczymy, kto się zarejestruje, czy będziemy w tym układzie mówić.
Okej. Żeby niektórzy nie zebrali.
Czy tort się nie rozrasta? No panie redaktorze, właśnie pytanie, czy się nie rozrasta, bo wydaje się, że może się trochę rozrasta.
Okej.
Wydaje się to o czym rozmawialiśmy, <laughs> tak, drożdże rosną.
Że drożdże cały czas rosną w tym cieście, tak?
Tutaj ta debata kandydatów prawicowych, centroprawicowych, czy tam bardzo mocno wychylonych w prawo, no staje się ciekawa i opinię publiczną jakoś elektryzuje, więc być może ten tort rośnie po prostu.
A czy Konfederację elektryzują jeszcze kwestie rozliczeń rządów Prawa i Sprawiedliwości? Pytam w dwóch kontekstach. Tego, co się w piątek wydarzyło ze Zbigniewem Ziobrą przed Komisją Pegasusową, a także z deklaracji Zbigniewa Ziobry, że wyjeżdża do Brukseli i tam też chyba, jak rozumiem, stawia punkt ciężkości dla swojego życia. A z drugiej strony chociażby akt oskarżenia, który trafił do sądu w sprawie Fundacji Profeto i Funduszu Sprawiedliwości księdza Olszewskiego. Czy to w Konfederacji robi na was wrażenie? Czy w ogóle interesuje was ten wątek?
Znaczy, powiem szczerze, ja w piątek osobiście przeżyłem pewnego rodzaju przykrość, to znaczy widziałem, jak ogromne zainteresowanie mediów właśnie pojawienie się bądź nie pojawienie, czy doprowadzenie Zbigniewa Ziobro na przesłuchanie w komisji, no elektryzuje opinię publiczną. No, powiem tak, panie redaktorze, <clears throat> przykrość, że jest naprawdę wiele poważnych problemów w Polsce, które leżą odłogiem za zasłoną takiego cyrku medialnego i takiej nawalanki politycznej, z której niewiele wynika bezpośrednio dla Polski i po prostu zajmuje czas, zajmuje uwagę.
Ale to gdzie ta przykrość pańska? No wie pan, w piątek to cyrk robił minister Ziobro. No co by tu... Wie pan, że media mamy obowiązek, co mamy zrobić.
Ależ nie, ale to ja...
Nie możemy powiedzieć, że nie będziemy tego relacjonować.
<laughs> Absolutnie nie jest to krytyka mediów, to po prostu chodzi mi o uwagę społeczną, no bo wiadomo, że to, co ludzi interesuje, to media pokażą.
Ja wiem, rozumiem, o co panu chodzi.
Ale naprawdę mamy sytuację, no jest co w Polsce naprawiać, jest co w Polsce naprawiać. Sytuacja chociażby z policją, z wakatami w policji, z bezpieczeństwem, z faktem, że w wielu komisariatach gminnych jest tylko połowa etatów, z faktem, że wzrasta zagrożenie, no mieliśmy konferencję prasową, wzrasta naprawdę zagrożenie przestępczości imigranckiej, mamy do czynienia z gangami gruzińskimi. No są wyzwania naprawdę bardzo poważne, które wpływają na tysiące ludzi, na tysiące Polaków, a tutaj żyjemy takimi teatralnymi rozliczeniami. Powiem tak, oczywiście ja jestem za tym, żeby wszyscy politycy byli rozliczani.
Nie ma wątpliwości. Politycy powinni być względem prawa traktowani tak samo. Kto popełnił przestępstwo, powinien zostać ukarany i wszystkie te procesy powinny się po prostu toczyć. Tyle tylko, że obawiam się, że to będzie powtórka z historii, czyli wielki szum, wielkie bicie piany, skupianie uwagi społecznej miesiącami, a koniec końców nic z tego nie wyniknie i stara zasada my waszych nie ruszamy, wy naszych nie ruszacie, będzie kontynuowana.
Wie pan, może też również się okazać tak, że polski system sprawiedliwości jest tak niewydolny, że pierwsze wyroki w jakiejkolwiek sprawie, ma pan rację, my teraz tym żyjemy, a pierwsze wyroki prawomocne w jakiejkolwiek sprawie, czy chociażby Funduszu Sprawiedliwości zapadną za ile? Za 3, 4, 5 lat?
Tak może być, oczywiście.
To już rzeczywistość będzie wyglądała i też tak polityczna zupełnie inaczej niż dzisiaj.
Tak, z pewnością. No, tego typu działania, procesy no, po prostu muszą trwać. Jest też prawo do obrony, prawo do uzasadniania tam swojego stanowiska, wyjaśnień. Także to po prostu się będzie toczyć. I co? I mamy zatrzymać państwo, działanie państwa i czekać na wyniki tych procesów? No oczywiście nie. To się ma toczyć w tle, gdzieś tam właściwe organy się tym zajmować. A my naprawdę musimy stawiać czoła wyzwaniom, jakie są przed Polską.
Krzysztof Tuduj, poseł Konfederacja. Serdecznie dziękuję, panie pośle, za odwiedziny w studiu, za rozmowę. Dobrego dnia.
Dziękuję pięknie, również dobrego dnia życzę.
Do zobaczenia.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.